Klasycystyczny portyk wielki niczym w antycznej świątyni, a za nią monumentalny gmach Dyrekcji Polskich Kolei Państwowych, no, obecnej dyrekcji i przedwojennej dyrekcji. To był największy budynek użyteczności publicznej, jaki został zbudowany na warszawskiej Pradze w latach międzywojennych. Powstał tuż przed wielkim kryzysem, ale wykończony został w roku 1931. Jego projektantem był Marian Lalewicz, Polak, który przybył po rewolucji z Petersburga. W czasie okupacji tutaj ulokowały się jednostki Wehrmachtu, ale też mieściła się dzielnicowa komenda niemieckiej policji ochronnej. 15 września 1944 roku o brzasku zakończyły się walki o Pragę. Armia Czerwona oraz Wojsko Polskie zajęły tę część miasta, po tej stronie, czyli po prawej stronie Wisły. Tego samego dnia jeszcze z Lublina przyjechał do Warszawy pierwszy komunistyczny prezydent miasta, architekt Marian Spychalski. Dotarł tutaj, do tego budynku i wybrał go na siedzibę władz miasta. W tym budynku oczywiście nie działały w tym czasie żadne media. Nie było wody, nie było światła. Ci urzędnicy miejscy, którzy tutaj pracowali w 1944 roku, siedzieli na krzesłach zebranych z jakiejś okolicy, siedzieli wieczorem przy świecach. Na elewacji budynku w trakcie remontu zachowano fragment, niewielki fragment śladów po walkach, jakie tutaj trwały na Pradze pomiędzy 10 a tak naprawdę 15, nie 14 września 1944 roku. Ale czy one na pewno pochodzą z tego czasu, a może są troszeczkę późniejsze? Gmach co jakiś czas ostrzeliwany był z tamtej strony Wisły. Ale ci ludzie, którzy tutaj pracowali, byli chronieni grubymi stropami. Oczywiście nie pracowali od frontu, tylko w tych dalszych częściach budynku od strony ulicy Wileńskiej. Po 17 stycznia 1945 roku, czyli po tak zwanym wyzwoleniu Warszawy, władze miasta przygotowały budynek na to, ażeby z Lublina przeniosły się tutaj władze KRN-u oraz rząd. Miało to miejsce 1 lutego 1945 roku.